I beat. Elo, wjeżdżam sobie na tej zwrocie, wjeżdżam, zwrotka, zawsze taka będzie, zwrotka zawsze będzie, o czarne białostockie, siema zwrota, siema numer, tak jest, mamy Trzech Króli, tak, to Kacper, Marchiol i Baltazar, tak, Trzech Króli tak szli do Betlejem, do naszej Matki Boskiej kochanej, Pana Jezusa i Józefa naszego, tak, i złożyli kadzidło, mirrę i złoto złożyli. Serce to jest najważniejsza, to nasza droga i wiara. Droga zawsze będzie w naszym sercu, tak, w naszym pierwszym miejscu, w naszym pierwszym miejscu, w naszym pierwszym miejscu zawsze będzie tak, jest zawsze nasz Bóg kochany, tak. Wpisu się do dekalogu nasze wierzy, pojechaliśmy wracamy do rodziny, tak, do Kopciówki zawsze. Tak przyjeżdżam i jesteśmy, witamy naszą rodzinę, tak, odwiedzamy najważniejsze w rodzina i ten track, najważniejsze w życiu rodzina i rap, rodzina no i wersy, siema i rap, siema, siema, ciągle skille, dobre skille na tych bitach, siema rap. Ciągle robię te wersy, na rapową nutę, na rapową muzę. Robię rap dostępny wszystkim znajomym, dla ludzi, dla wszystkich. Społeczeństwa naszego, sąsiadów jest rap, ta zwrota, jest rap, jest ta zwrota, jest ten rap. Jest ta zwrota sąsiadom, ludziom, naszym wszystkim wersy. Siema, to już jest. Trzech Króli, szósty czwartek, jest styczeń, styczeń popatrz, godzina 22, trzecia, 24 była pierwsza rano, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma była rano, ósma po ósmej wstałem, pojechaliśmy do rodziny, do Kopciówki, tak, zawsze będę o tym nawijał raz, raz, dla rodziny wszystkim wam jest ten hip-hop, wszystkie te nawiki, wszystkie te bity, wszystkie nasze rymy rapowane, ciągle hip-hopowane o rodzinie, tak było dniom, 10, 11, po 12, wróciliśmy ze wsi z Kopciówki, tak od naszej rodziny i 13, po 12 do 13, o 14 byliśmy w domu, 12 tak jechaliśmy ze wsi z Kopciówki przez te wszystkie trasy, tak nasze kochane jazdy, trasy i przyjechaliśmy do Czarnej Białostockiej, tak, przyjechaliśmy te wszystkie drogi, przejechaliśmy od Kopciówki, tak, przez Janów do naszej Czarnej Białostockiej będzie leciał rap ten track, rap rymowane, wszystkie bity i 14, 15 godzina, 16, potem tak, 17, 18, 19, 20 godzina, 21, dobre wersy, 22 i 23, 24, tak, 24 godzina i wersy, 24 doby, siema, nowe płyty, albumy, epki, zeszyt, będzie pisany, 5 kawałków, jeszcze więcej, siema. Także szyty i wersety 24 doby. Doba mi do was, do wam zawsze ten rap, do wam wszystkim nam. Siema ten rap, siema pierwsza minuta, druga i trzecia, serca zawsze czwarta, piąta, szósta, siódma minuta, ósma, dziewiąta i dziesiąta minuta, 11 minuta, 12, 13 właśnie, to 14 minuta, 15 minuta, 16 minuta, 17, 18, 19 minuta, 20, 21 minuta, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 29 minut, 10 minut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 minut, 10 minuta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zobacz, jest tak 40, jest 8 minut, 9, 50 minuta, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak, 59 minuta, kochasz ten rap, który nawijam ci z serca, dobre wersy, elo, zawsze wjeżdżam te traki, nawijam sobie z czarnej białostockiej, dobry numer siemam, dobry rap i wersy, elo, tak jestem, kochacie ten rap, który wam nawijam, kochacie te wersy rapu, tak, rapu wersy czarne białostockie rodzina, wszystkim będzie zawsze, o naszym życiu jest zawsze, tak wersy kochane na świecie, idziemy razem całe życie, rapuję kochanym Bogu, tak pisze się dekalog rodzinie, mamy Dorocie, tacie Henryku, wujku Cała, Marcie, wujka Grzegorza, cioci Marcie, tak cioci Marcie, siostrze, lam na wszystkich, la wujka Ziemowita, ciocia Antowa nasza i tak wszystkim serca, wkładam rap, rap jest dla rodzin, rap jest naszą kochanym istnieniu, tak naszym rodzinom, jest rodzinom naszego serca te traki zawsze, wersy są naszego życia, rapu, tak, nasze przebywanie życie, naszym rodzicom, nasze istnienie nasze, rap o wierze, zawsze będzie o wierze, pisze się dekalog rodzinie naszej, wszystkim istnieniu, to nasze otoczenie, to nasze istnienie, to nasze trwanie. Całe życie o tym zawsze się nawinie, nawinięte jest zawsze tak rapowane, hip-hopowane wszystkim ludziom, tak, dla naszej Polski kochanej, 966, przez Polski tak, 77. rocznica Bitwy Warszawskiej, 100 lat cudu nad Wisłą, 101 rocznica Wisły, trzecia rocznica odzyskania niepodległości naszej Polska kochanej, tak, to 103. rocznica odzyskania, nasza Polska odzyskała niepodległość po 123 latach, to 103. rocznica odzyskania niepodległości to w 1919 roku odzyskanie niepodległości to 123. rocznica, Polska kochana jest na mapie, tak, nasza kochana Polska jest na mapie, tak, to kochana Polska jest na mapie. To jest nasza Polska na mapie i nie było 123 lata nasza Polska na mapie, zawsze będzie. Leciał ten rap, nawijam wszystkim mieszkańcom, wszystkim ludziom jestem. Czarne, białostockie, nasze kochanej Polsce, wszystkim wam rapuję. Nawijam dla Prawo i Sprawiedliwość i dla Solidarności, a nie tam, że coś tam, to nieprawda. Front zawsze był i będzie. I uciekam się, idę do Boga, modlę się, nawijam zawsze. To nasza droga, spełnione całe życie. Tworzenie naszego rapu, tworzenie to tożsamości, naszej treści, wersji życia realne tożsamości, to jest nasze. Drzewo go przerapuję, wszystkim tak będzie dla kościołów, dla księży, dla seminarium duchownego, dla kleryków Białegostoku, dla powołania. Wszystkim jesteśmy Boga tak kochane. Wersy są o powołaniu księżach, o misjonarzach. Tak jeżdżą, po całym świecie pomagają, serca zawsze jest wam wszystkim rap. Się rapuje, nawija wszystkim zawsze będzie. Radio Maria, Radio Trwam, Radio Maria, Radio Trwam, zawsze będzie. Radio Maria, Radio Trwam zawsze będzie. Ode mnie ten wers, wszystkie wersy istnieje. Tak naszym To jest wasze wersy, wersy nasze, wszystkim milion, pół miliarda, wszystkim naszym ludziom, wszystkim całemu światu. Nawijam i nie Rosja, i nie tego, wybierzcie kogoś innego, a nie Rosja się dogaduje z kimś innym. I popatrz, Ameryce, wybierzcie kogoś innego. No oddychamy i najważniejsze to zawsze tak będzie jest. Trwanie w naszym Bogu, nasze wersy o wszystkim, bo o naszym wersach, tak to będzie. Wersy o naszym życiu od małego, tak, zaczyna się nasze życie, jesteśmy w naszym świecie, Polsce kochany, dobre wersy. Rapuję nasze bity, hip-hopuję, siema skille, siema skille, dobry rap i nawika. Elo zawsze będzie, nowa zwrota, nowy beat, nowy rap. Siema to ja, nasze bity i numery, wszystkie tak, wersy, zwroty. Siema, ciągle tutaj będzie rap. Będą wersy tworzone, siema wszystkie bity, nowe numery są naszym ludziom, wszystkim tak dookoła. O człowieku wszystkim nam w życiu zawsze będzie. Nawijam wersy, jestem, oddycham tak 24 doby, to godzina, sekunda, minuta, nasze życie od małego, zawsze tak jesteśmy. Pełnoletni, mam 18 lat, młodości kwiat zawsze będzie. I nawijam wersy i uciekam się do Boga, żeby kochany Boże, proszę, by nie było żadnych wojen, bo spokój zawsze tak na świecie. I było zawsze normalnie, a nie mówią, tamci się dogadują. Nie damy nikomu podrzeć naszej mowy, nie damy nikomu tak robić. Dla Polski nie pozwolimy nigdy tak robić, jak mówią. Tak jak mówi Rosja i tak i Białoruś, nie damy się, jesteśmy Polska całe życie, razem życie i będę o tym tworzył nasz rap, o naszej miejscowości Polsce. Nawinę wersy, siema i nagrywam. Trzeba się szczepić, potrzeba szczepionek i najważniejsze, żeby człowiek o zdrowie dbał, najważniejsze dbanie zdrowie, nasze życie od zawsze wrodzonym kochanym Bogiem, zawsze będę Polsce o naszym kochanym klimacie, naszej ojczyźnie, naszym narodzie, bohaterom narodowym, wszystkim. Więcej nawijek, więcej naszego rapu, więcej wersów w naszej Polsce o naszych ciuchach hip-hopowych, bluzy z kapturami, spodnie wycieruchowe, adidasy i wersy. Wersy tak czapki z polskimi naskami, jesteśmy sobą, jesteśmy Polska nasza, kochany kraj, jesteśmy niepodlegli, nie pozwolimy tak robić tam, nie pozwolimy, innym krajom jesteśmy. Sercem nasz kochany kraj, jesteśmy najważniejsi. Zawsze tak na pierwszym miejscu to nasz skarb życia. Życie kochane, nasze Polska, nasze wieży, zawsze będę rapował i wszystkim. Tworzę rap, nawijam, czarne, białe, wszystkie nasze. Scena hip-hopowa, Ero i to jest twoja koleżanka, jesteś jej kolego, tak, to twoja koleżanka Ero, to twoja koleżanka Ero i ty jesteś jej kolegą Ero, tak, Ero, Ero, jesteś jej chłopakiem, twoja narzeczona, Ero, to jesteś jej narzeczony, to twoja narzeczona, Ero, tak.
To jest twoja żona, ty jesteś mężem, zawsze będę o miłości tak nawet Bóg. Piszę dekalog do miłości zawsze tak, buduje kochane życie. Nie damy nigdy. Nie damy się nigdy i zawsze dbamy o naszą tożsamość narodową, o nasz kraj, o naszą Polskę. Zawsze będzie. Uciekamy się do Boga, modlę się, rozmawiam z Bogiem, zawsze rozmawiam z Bogiem, dobry kontakt mam z Bogiem. Nawijam w życiu, serca, nasze wersy wszystkie wam serce, bo zawsze buduje kochany nasz Bóg w nasze życie, kochany, pisze się dekalog buduje nasz kochany Bóg, pisze dekalog kochany Bóg, nasz kochany Bóg pilnuje nasze całe życie, Bóg pilnuje dba i dba, tak ukształtował nasz pilnuje, kochany dba o wszystkich, Bóg nas wszystkich. Rodzicom jest te wersy, nawijam się, ma leci ta zwrota znowu od początku, leci nowy rap, nowa zwrota wam wszystkim, siema wszystkim poleci, będzie tak, o tym typ medzie, twojej żonie, waszej córce Stasiakowi, twojej żonie, waszym dzieciom i dla Piusa, twojej żonie, waszym dzieciom zawsze tak, serca najważniejsze, tak, to jest nasze kochane, to samo nasz kraj kochany, Polska, nasze rodzinie, tak będą wersy, siema to robię. Nawijam dobry beat, ciągle to robię. Na bitach wersy są autentyczne, szczerość, nie pozwolimy, żeby żadne inne kraje nie tak nigdy nie pozwolimy postępować. Na gospel nie pozwolimy, kocham nasz kraj. I nigdy nie będą tak jakiś ktoś Białorusi i Rosji tak mówić, takie rzeczy nie pozwolimy, jesteśmy 100% tak za naszym kochanym krajem, naszym Bogiem, kochanym Polsce. Zawsze będę tak rapował, siema jestem, bo autentyczne wersy to wszystko jest i dla Sokoła twojej żony, wam wszystkim dla Pauliny, Pei, Hugona i Lili, i Lili, i Lili, dla Pei, Hugona i dla Pei, dla Pei, Hugona, dla Lili i dla Pauliny, was. Dla waszego małżeństwa, waszej miłości zawsze będzie ten track. Za wersy tak autentyczny zawsze w kawałkach. Siema. Ciągle robię to lecę. Na bitach godzinę, sekundy, dzień. Właśnie tak bohater nade wszystkim nowe wersy i zawsze pozostanie, bo o nasz Polsce, nasz narodzie wszystkim będzie. Dobry rap i nawinę te wersy. Siema. Jesteśmy to nasze kochane tereny, kochane życie obchodzimy zostały. Nie zapomnę nigdy, będę o was narapował, Polska o naszej rodzinie, o rodzicach, o wszystkim, tak właśnie. Będzie ten rap dla Pawi jest. Dla Kłyzy, Radio Skóra, Presona, tak Magika, Bolca, Zjawina, więcej numerów. Siema i rapuję. Nasze wersy tutaj czuję. Zawsze w sercu na kochanego naszego Boga, tak piszę w dekalogu, gdzie wszystkim tak dla Magikowi, Kłyzie, Radio Szkur, Bolec, Wesel, Zjawin i z Bydgoszczy dla rapera. Tak noszę w sercu i z Krakowa sceny hip-hopowej sfera. Wasze rapy zawsze będzie nawijane. Nie pozwolimy, nie damy się, żeby tak mówił. Tak, żeby mówił tak, Rosja mówiła i mówił tak, Białoruś i tak. Nie pozwolimy tak mówić o naszym kraju i o naszym jesteśmy tak, sobą jest Nasze wersy zawsze będzie nagrywam. Nie pozwolę w zasadzie tak mówić i do naszego kochanego Polski i naszego kochanego narodu i Polakom wszystkim serca rapuję wersy. Nie pozwolimy tak mówić żaden, że był spokój, a nie wojna. Zawsze idę i jestem bardzo blisko Boga, na blisko modlę się i rozmawiam z Bogiem. Przez 4 różańca i koronkę do miłosierdzia Bożego zawsze będzie. Tak wersy wszystkie Bogiem cały spędzam i mam dobry dialog z Bogiem, dobry dialog rozmawiam i zawsze będzie o tym nawijaniu, a nie tak mówione. Nie damy się, nie damy się, nie rzucimy naszej ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Hymn to jest nasza, hymn to nasza miłość i Bóg, nasza miłość tak pierwsze. Miłość i zawsze będzie. Elo, nowe wersy z miasta czarne, białe, stopki na bitach rapuję. Siema, siema, ciągle robię te wersy, skille, nawinę te wersy, siema. Ciągle rapuję numer, siema. Ciągle rap na wersecie, siema. Ciągle rap na numerze, będzie wersy, będzie rap, siema, tutaj mamy ciągle. Nawijam, siema, wszystkim serca autentyczne wersy o naszym kochanym kraju. Mamy 6 styczeń, tydzień, tydzień, ten 2 tygodnie, 3 tygodnie, 4 tygodnie, całe jest 30, 31 dni, tak 30, 30, 31 dni, tak 30. I właśnie jest 30 i 31 dni. Cały styczeń, tak nasz pierwszy styczeń, stycznia miesiąca roku 2022. Czemu mnie wspominasz, nie ma cię dziewczyno. Nawijam dobry wers i tak będzie zawsze. Nawijam, siema. Ciągle to robię. Nasze wersy, numery na membranie będzie tutaj. Dobry wersy, dobry rap. Elo, zawsze będzie ten track, nasze numery, bity i wokale. Będę to robił serca dla naszego kraju. Polsce kochanej zawsze będzie rapowane wersy wszystkim ludziom, nawinę teksty. Jestem całym sercem naszą Polską i naszej kochanej rodzinie ludziom. Wersy jest, na bitach zostanie, dobre skille tu mamy. Elo, zawsze się rapuje, nasze wersy rymuje. Siema, ciągle to robię. Na bitach będą wersy, na rap muzyka, teksty. Dobre skille tu robię. Nasze wersety mam. Siema, wjeżdżam na nielegalu, wjeżdżam, rapuję. Dobre wersy, elo się robi. Nasze skille tu zostaje. Dobry numer, nasze numery. Gdy wjeżdża Mariusz, gdy rapuje wersy. Siema, ciągle nasze teksty. Elo, zawsze będzie te numery. Wszystkie bity na wolnym tworzone. Wersy nasze kochanym narodzie zawsze będą. O naszym kochanym istnieniu tworzę nowy rap, wersy, siema. Ciągle rap się robi, nasze Bity i rapuję, nasze wersy tu zostaną. Nasze wersy nawinę, zwrota, dobry numer, witaj i rapuję dla was wszystkich od naszego kochanego. Tak cudowne jest życie, kochane życie zawsze będzie. Nowy numer i rap, nowe bity i wersy, siema, siema. Ciągle to robię, nasze bity, nawinę to numer, siema. Ciągle to wersy, mnóstwo ciągle wersów tak o kochanym. Nasz kanał jestem Czarny Białostocki na podwórkach, wszystkich dworze, na dworze, podwórkom, blokom. Siema, ciągle rap na winę. Zwroty, dobry numer, siema, rap i nowe wersy. Siema, bity, dobre skille i rapuję. Nasze wersy tu są, nawijam wersy, ciągle mam. Na bitach siema, czarne białostockie, dobre wersy. Na bitach zawsze będzie, rap się nawija. Dobre bity i numery. Będzie rap, będą wersy wszystkie. Gdy wchodzę na bit, ciągle mam przekaz dla was wszystkich, przekaz ten rap, przekazem nowa nuta, bit i wersy, siema ciągle mamy, elo się nawija, dobre bity, dobre bity, siema ciągle mam, nawijam wersy, będzie ten track, siema wszystkim. Ciągle robię nasze bity i numery. Będzie ten wers, będzie rap i dobre teksty, siema. Nawinę zwrotę wszystkim serca, kocham bliskich, wszystkim nawijam. Siema, dobre bity, nawijam, to tworzę. O naszym kochanej Polsce, zawsze tak za Polską, no nasz hymn kochany, nasz herb. Orzeł biały w złotej koronie, nasz kochana. Biało-czerwony fladze i orzeł biały w złotej koronie zawsze będzie. O tym rap nawika, nawika rap, nawijam i tworzę rap, hip-hop, wersety, wszystkie dobre numery. Siema, siema, dobre skille mamy tutaj. Na bitach tu będzie, elo się rapuje. Nasze wersy mamy tutaj. Bit, dobre kawałki, dobre wersy wciąż. Siema, ciągle mamy te wersy. Na bitach wszystkim, dobry rap muzyka, siema. Ciągle to nawijam, siema, siema. Ciągle będzie beat, dobry rap wersy, tak jestem stąd. Czarny Białostocki zawsze będzie wersy i nagrywam nowy numer. Siema się rapuje wszystkim ludziom, dla nasz kanał polski zawsze będzie wers o naszym życiu, kanał wszystkim ludziom serca. Jest ten rap, przekazuje nam wersy, przekazuje nowe wersy rap. Ciągle bity i kawałki, elo. Siema to rapuje. Nasze wersy będzie skille, nasze teksty to nagrywam, nasze bity, nowe teksty, siema. Nawijam tu, nawijam ściany, białe serca zawsze kocham, najważniejsza nasza Polska, nasz kochany herb, nasz kochany zawsze herb będzie, jest tak, jest kolor czarny i zielony choinki, nasz kochany herb zawsze będzie, czarny białostockie.
Taki wersy mnóstwo rapowane wszystkim ludziom. Nawijam wersy i dla wszystkich, dla znajomych, wiele więcej dla waszych rodzin wszystkich. Nawinę ten beat, nawinę ten skill, siema, siema, ciągle mamy dobry beat, dobry rap, siema, rapuje, wszystkim ludziom tak będzie rapuje. Nasze wersy, kan Bóg tak pisze, święty kolor, gdzie mam Dorota, tylko wykocolamy się wujka, już godzin martwi siostrze, dla na wszystkich, dla wujka, ziemwitaczka, naszej Ani. Te wszystkim to są wersy. Nowe rapu, tydzień ten to jest tydzień stycznia, drugi tydzień, 3 tygodnie, 4 tygodnie stycznia i 31 dni, tak styczeń, wersy, rap, wersy, zobacz. Tydzień ma, to tydzień, 2 tygodnie, 3, 4 tygodnie, styczeń ma 4 tygodnie. Dobre numery wszystkie, rapuję wam, nawijam, siema bity, dobre numery. Elo zawsze będzie, dobra zwrota, dobre wersy, siema. Ciągle to robię, nasze bity i numery zawsze będzie. Dobre wersy, dobry rap, jestem tutaj, jestem w grze. Na rap, muza, wersy, siema, ciągle mamy. Dobre stosy, siema, ciągle mamy tutaj nowy numer. Siema, zawsze tworzę, naszej czarnej białostockiej zawsze będzie tworzone i jest Motorola, gdzie Android, smartfona, komórce T-Mobile salonu. Super rap, dobre wersy i dla wszystkich pozdrawiam Pamek Kiwierowicz, słuchasz tego rapu, słuchasz nawinne wersy wszystkim ludziom i wam siema, to jest Motorola, gdzie Android smartfona, komórce Mobile salonu, super 5, aparaty cyfrowe, szósta kamera cyfrowa, super. Na rap, dobra muza, będzie grany te wersy, siema. Ciągle będzie tak głosik JBL, ciągle zawsze najlepszy ten głośnik JBL czerwony i z trójkątem dwa głośniki Esperanza 3, 4. Głośniki super przewijane na JBL-u, tak, głośnik przewijany super. Mamy rap, muzyka polskiego sklepu, polski sklep zawsze będzie o tym robię, wers, rap dla wszystkim naszym ludziom i tworzę. Nawijam, rapuję, hip-hopuję, zawsze tak będzie. Dobre wersy nagrywam, rapuję, no i robię. Więcej wersów, więcej rapu poleci wam wszystkim. Siema, dobry numer nasze. Numery, wersy wszystkim zawsze będą o was wszystkim ludziom. Nie klnę, nie leś, nie ma tu alkohol, nie ma elektryki z płynem, nigdy nie ma, nie ma, nie używam tego, nie potrzebam tego w organizmie, oddycham tlenem, oddycham nasze miasto, miasto, wersy wszystkie. Będzie zawsze tak, nawijam, rapuję, hip-hopuję.